Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Turbodoładowany rzędowy silnik czterocylindrowy B M W N dwadzieścia B dwadzieścia wszedł na rynek w dwa tysiące jedenastym roku i był pozycjonowany jako zamiennik dużych atmosferycznych rzędowych silników sześciocylindrowych N pięćdziesiąt trzy B dwadzieścia pięć i N pięćdziesiąt trzy B trzydzieści. Specyfikacja. Blok cylindrów N dwadzieścia ze stopu aluminium, z dwoma wałkami wyrównoważającymi, cylindry natryskiwane stalą, kuty wał korbowy z cztery przesuniętymi przeciwwagami, korbowody o długości sto czterdzieści cztery i trzydzieści pięć setnych milimetra podobne do tych stosowanych w N pięćdziesiąt pięć, tłoki F M z ujemnym przesunięciem sworznia tłokowego. Głowica cylindrów jest podobna do N pięćdziesiąt pięć, z Valvetronic trzy, wałkami rozrządu zaworów dolotowych i wylotowych do Ublewanoz. Wałki rozrządu są złożone, wtrysk paliwa jest bezpośredni D W D. Turbosprężarka w B M W N dwadzieścia to Mitsubishi T D zero cztery L R sześć zero cztery H R piętnaście T K trzydzieści jeden sześćdziesiąt T Twin Scroll o ciśnieniu jeden przecinek dwa bara. Kolektor wydechowy ma konstrukcję podobną do kolektora wydechowego N pięćdziesiąt pięć. System zarządzania silnikiem Bosch N E F T siedemnaście kropka dwa cztery. Silnik ten był używany w samochodach B M W z indeksami dwadzieścia i, dwadzieścia pięć i i dwadzieścia osiem i. Charakterystyka techniczna silnika N dwadzieścia B dwadzieścia, nazwa parametru charakterystyka marka silnika N dwadzieścia B dwadzieścia lata produkcji dwa tysiące jedenaście dwa tysiące siedemnaście pojemność dwa przecinek zero, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem centymetrów sześciennych, moc sto pięćdziesiąt sześć slash pięć tysięcy sto osiemdziesiąt cztery slash pięć tysięcy dwieście osiemnaście slash pięć tysięcy pięćset dwieście czterdzieści pięć slash pięć tysięcy liczba cylindrów cztery liczba zaworów szesnaście średnica tłoka osiemdziesiąt cztery zużycie paliwa sześć przecinek osiem ilość oleju w silniku pięć litrów zalecany olej pięć W trzydzieści pięć W czterdzieści zasoby trzysta plus tysiąc kilometrów modyfikacja. Jak większość silników B M W, N dwadzieścia B dwadzieścia posiada szereg modyfikacji i ulepszeń. N dwadzieścia B dwadzieścia zero, dwa tysiące jedenaście, obecny, wersja podstawowa, ze stopniem sprężania dziesięć, ciśnieniem doładowania jeden przecinek piętnaście bara, mocą dwieście czterdzieści pięć kilometrów przy pięć tysięcy obrotów slash min, momentem obrotowym trzysta pięćdziesiąt newtonmetrów przy tysiąc dwieście pięćdziesiąt do cztery tysiące osiemset obrotów slash min. Dla modeli B M W z indeksem dwadzieścia osiem i N dwadzieścia B dwadzieścia O zero, dwa tysiące trzynaście, obecnie, moc dwieście trzydzieści osiem kilometrów przy pięć tysięcy obrotów slash min, moment obrotowy trzysta pięćdziesiąt newtonmetrów przy tysiąc dwieście pięćdziesiąt do cztery tysiące osiemset obrotów slash min. Dla modeli z indeksem dwadzieścia pięć i N dwadzieścia B dwadzieścia M zero, dwa tysiące dwanaście, obecnie, stopień sprężania dziesięć, moc dwieście osiemnaście kilometrów przy pięć tysięcy obrotów slash min, moment obrotowy trzysta dziesięć newtonmetrów przy tysiąc trzysta pięćdziesiąt do cztery tysiące osiemset obrotów slash min. Dla modeli z indeksem dwadzieścia pięć i N dwadzieścia B dwadzieścia U zero, dwa tysiące jedenaście, obecnie, zwiększony do jedenaście stopień sprężania, ciśnienie doładowania zero przecinek pięćdziesiąt pięć bara, wydech o mniejszej średnicy, moc sto osiemdziesiąt cztery kilometrów przy pięć tysięcy obrotów slash min, moment obrotowy dwieście siedemdziesiąt newtonmetrów przy tysiąc dwieście pięćdziesiąt do cztery tysiące pięćset obrotów slash min. Dla modeli B M W z indeksem dwadzieścia i N dwadzieścia B dwadzieścia U zero, dwa tysiące trzynaście, obecnie, słabsza wersja o stopniu sprężania dziesięć i mocy sto pięćdziesiąt sześć kilometrów przy pięć tysięcy obrotów slash min, dwieście czterdzieści newtonmetrów momentu obrotowego przy tysiąc dwieście pięćdziesiąt do cztery tysiące czterysta obrotów slash min. Dla modeli z indeksem osiemnaście i. Konserwacja. Jednostka napędowa powinna być serwisowana co piętnaście tysięcy kilometrów, ale jak w przypadku każdego silnika, zaleca się skrócenie tego okresu o jeden przecinek pięć raza, aby zmaksymalizować żywotność silnika. Aby zapobiec innym usterkom, zaleca się, aby elektroniczna jednostka sterująca silnika była diagnozowana pod kątem błędów podczas każdego przeglądu. Usterki i naprawy. Problematyczne obszary silnika, wibracje silnika, często spowodowane zanieczyszczonymi wtryskiwaczami. Sprawdź pływające obroty. Przyczyną tej usterki w większości przypadków jest zanieczyszczony zawór biegu jałowego i przepustnica. Wysokie zużycie paliwa. Sprawdź przepływomierz powietrza, może być przyczyną. Ponadto silnik N trzynaście nie lubi częstych wymian płynów eksploatacyjnych, a także oszczędzania na nich. Używaj benzyny dobrej jakości.
najlepiej dziewięćdziesiąt osiem i oleju rekomendowanego przez B M W. Dbaj o stan silnika, regularnie go serwisuj, a N trzynaście B szesnaście cię nie zawiedzie. Silnik N dwadzieścia B dwadzieścia to prosta i niezawodna jednostka napędowa. Konserwację można przeprowadzić własnymi rękami. Ze względu na prostotę konstrukcji można go również naprawiać samodzielnie.